Spotkaliśmy się na pierwszej międzynarodowej konferencji Football Lab Workshop. Jest na chwilę obecną zgłoszonych 600 trenerów, którzy wezmą udział w tej konferencji, więc wychodzi na to, że jest to jedna z większych konferencji tutaj w Polsce.
Czy w Polsce organizowanie takich konferencji dopiero zaczyna być modne? Czy to jest rzecz potrzebna i młodym trenerom, i tak jak powiedziałeś, rodzicom, i również młodym zawodnikom? Jak uważasz?
Na pewno tak. No, nigdy nie można powiedzieć, że się wie wszystko. Wiadomo, że tych konferencji jest mnóstwo, wiadomo, że przyjeżdżają ludzie, prelegenci z Polski i z zagranicy. Natomiast z każdego szkolenia można coś wyciągnąć. Istota detali jest tutaj najważniejsza. Na tym najwyższym poziomie właśnie detale najbardziej się liczą i też tutaj podczas dzisiejszego wydarzenia chcemy te detale pokazać.
Jest gość z Hiszpanii, Sergio Navarro, jest psycholog Paweł Habrat, będzie trener Piotr Stokowiec. Dlaczego akurat oni?
Chcieliśmy jako laboratorium, nasze działania są bardzo szerokie, też chcieliśmy te działania pokazać. Udało nam się zaprosić człowieka bardzo mocnego, jeśli chodzi o metodologię tutaj z Hiszpanii. Sergio Navarro przyleciał do nas już parę dni temu i też podzielił się wieloma ciekawymi wskazówkami, właśnie tymi niuansami, które decydują o jakości szkolenia.
Czy tak z ciekawostek słucham teraz Sergio Navarro i on mówi, że w takim Villarreal pracuje 130 trenerów. To dla nas zupełnie inny świat. Ale co, to jest świat, który trzeba gonić.
Tak, na pewno dużo się ruszyło. Pytanie, czy gonimy, czy proporcjonalnie też nam ta Europa ucieka. Myślę, że raczej próbujemy gonić. Między innymi te konferencje mają służyć temu, żeby wyciągać te najważniejsze elementy do swojej pracy, bo wiadomo, że nie wszystko się jeden do jednego uda przełożyć. 130 trenerów to naprawdę szok, pomimo tego, że Villarreal jest miastem bardzo małym. Ale co ciekawe, i to też o tym Sergio mówił, tak naprawdę coraz częściej zawodnicy wybierają drogę poprzez Akademię Villarreal ze względu na to, że łatwiej im zaistnieć w piłce hiszpańskiej.
Witam serdecznie wszystkich, dziękuję za miłe wprowadzenie. Trochę jestem przerażony, że jest Was tak dużo, bo trochę tutaj chcielibyśmy zdradzić trochę naszych sekretów z szatni. Już widzieliście na tym fajnym filmiku, który tutaj był. No, zostałem przez Football Lab zaproszony do tego projektu, został on mi tam konkretnie przedstawiony i myślę, że to ciekawa inicjatywa, dlatego postanowiłem ich wesprzeć swoją skromną osobą i swoją wiedzą. Jeśli będzie to w jakiś sposób wykorzystane, to bardzo się cieszę.
Nie żal było zdradzać tajemnicę szatni i sztabu Zagłębia?
Ja myślę, że Transparentność jest naszą wizytówką, my niczego tam nie ukrywamy, a myślę, że wiedzieć to jedno, a jeszcze umieć wykorzystać i umieć to przekazać zawodnikom to drugie, także myślę, że wspólnie musimy się jakoś inspirować, wspierać jako trenerzy i cieszę się, że tylu tutaj było trenerów, bo nie tylko panowie byli, ale i panie również. Także cieszę się, że takie zainteresowanie. Myślę, że żebyśmy ruszyli jako polscy trenerzy trochę gdzieś powiedzmy w głąb Europy, no musimy się szkolić, musimy się motywować, musimy się wzajemnie wspierać i dlatego też nie boję się tutaj dawać trochę siebie. Mamy i znowu tutaj mieliśmy Kubickiego, znowu boczny, środkowy pomocnik, bardzo szeroko, pokazujący się w wolną strefę. Jeśli zrobi to, nie stoi tam, tylko wbiegnie, naprawdę jest to problem dla przeciwnika.
Czym jest laboratorium futbolu?
Laboratorium Futbolu to kompleksowy system szkolenia piłkarskiego, który ma za zadanie stworzyć zawodnikom optymalne warunki do rozwoju, rozwijając cztery podstawowe fundamenty szkolenia rzemiosła piłkarskiego, jak technika, taktyka, motoryka i przygotowanie mentalne.
Do kogo wasz projekt jest skierowany?
A my tak naprawdę ten projekt kierujemy do dzieci nawet od czwartego roku życia aż po trenerów, nawet doświadczonych trenerów, więc tak naprawdę to jest projekt wielowymiarowy. Pracują z nami małe dzieci, pracują z nami juniorzy, pracują na treningach indywidualnych również zawodnicy ekstraklasowi i pracują z nami również na szkoleniach, różnego rodzaju warsztatach trenerzy.
Rozumiem, że jesteście również otwarci na współpracę z klubami, z innymi akademiami piłkarskimi, tak? To jest projekt, który jest skierowany szeroko.
Oczywiście, my nie jesteśmy klubem piłkarskim, my chcemy pomagać klubom, żeby mogły wyszkolić jak najlepszych zawodników. I to jest nasza misja. Z kilkoma takimi klubami już umowy podpisaliśmy, kolejne nawet z klubami z poziomu ekstraklasy już niebawem na nas czekają. To widać, że jest zapotrzebowanie na tego typu wsparcie, przede wszystkim dlatego, że jest to wsparcie kompleksowe, nie tylko od strony piłkarskiej, ale również właśnie od motorycznej i od mentalnej, która jest połączona w jeden scalony system.